Siemano, widzę dzisiaj kolejny odcinek z... Znaczy, kolejny, w sumie pierwszy odcinek z Jengi. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subika, a my przechodzimy już do odcinka. Ym, nie za... Hmm. Nie, dobra, chyba już to... Dobra, nieważne. Dzisiaj sobie pogramy w Jengę. Yy, widzowie, proszę, dobijmy to sześćdziesiąt pięć subskrypcji, bo będę rozdawał pety w Pet Simulator. I ogólnie wczoraj grałem z moim kolegą na Trading Plazy i sprzedawałem pety i widzowie, jak jest to ten misiek, ten miś y, walentynkowy, ten najnowszy, to y, ja, widzowie, kupiłem od takiego gościa za dziesięć milionów, tam chyba dziewięć, a sprzedałem y, tego peta za czterysta milionów. A może na to wszystko wydałem z dziewięćdziesiąt. <laughs> Więc trochę zarobiłem, trochę bardzo. My sobie już tutaj lecimy. Czym się dzieje? Dobra. Niech oni już klikną game over. Szybciej. Szybciej. Dobrze. No weź, zepchnij ich czy coś. Tu można. Do tego tylko. Gościu, weź się ogarnij. O, dobra. Coś trochę się wzięło. Lecimy. Jest. Dobrze. Dobrze. Ha, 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 ha. Nieważne. Eee, eee, aha, okej. Okej. Będzie jakiś normalny, ogarnięty. Co to jest? No weź, rzuć czymś. Dziękuję. No, tylko abyś mógł wtrafić. O, dobrze. I sobie już jedna osoba odpadła. Dobra, lecimy.
No rzucisz? Jezu, dobrze, że tak wysoko nie podskoczyłem. Co on tam robi w powietrzu? O, znikł. Jezu, ja bym skoczył, to już jest po mnie. Dobra, gościu. Siema, skaczę. No dlatego. Widzowie, nie skaczę. Siema. No, Jezu, no. Dawaj, dawaj. Ile brakowało, widzowie? Ile brakowało? E, a? Super. Bardzo się cieszę z tego powodu. Mega. Ech. Dobrze, tylko dwie osoby. Jest, jest, to. Jeszcze dwieście. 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 Jest jedna, dobra. No weź trochę to obniż, no. Obniż to. No dawaj, no nie no. Ah. No rzuć czymś. Rzuć. Rzuć czymś. Dziękuję, tylko jakbyś mógł trafić w niego, bym był jeszcze bardziej zadowolony. Jest wreszcie. G G. Mm. No i gdzie on jest? No, o. No i trzydzieści sekund czekania, jeżeli on nic nie puści. Super. Super. No. No rzuć czymś. No super. Mega obrażenia zadało. O. Zrobił mega obrażenia. Mega. No chłopie. Weź. A może do tej tam trzeba wpaść? Jezu!
Dobrze, że tam nie skoczyłem. A ja teraz będę tutaj. Nie! Prawie byłem. Chyba tam idę. Uff. Uff. Ble, idź stąd, pa. No. Możesz się pospieszyć. Tutaj czekamy. Dwie osoby jeszcze na górze. No kiedy? No rzuć czymś. Dziękuję, ale nie w nas. Dobra, z pierwszej osoby. <clears throat> No, no rzuć! Dzięki. Nie, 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 nie. No i żem już jest. Albo game over, game over tutaj będzie gdzieś. Przesuwa się trochę. Widzicie? To za chwilę będzie tam. Już będziemy... Może jakimś triczkiem. Pomóż mi, pomóż, pomóż. Pchamy, pchamy. Trzeba by to widzowie... A. Okej, spoko. <laughs> Lecimy. U. Uff, prawie. Prawie tutaj by było. Weź to się rozwal. Dzięki. Uff. Idź na kolejne, widzowie. Pomóż mi dopchać. Pomóż. Ej, co przesuwa się. Zobaczcie tutaj, widzicie? Jakby mi gościu łaskawie pomógł. To widzowie, to się przesuwa. Możecie sobie cofnąć ten film i zobaczcie. To się cofnęło normalnie. No, patrzcie, widzicie? Widzicie, widzowie? Normalnie pcha. To może ja sobie pójdę tutaj. Nie!
Dobra, widzowie, no to by było na tyle. Kończymy z chyba tam dwoma wygranymi. Więc nie, nie, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subika, bo na sześćdziesiąt pięć subskrypcji robimy konkurs. Do zobaczenia do kolejnego.